Bierzecie sprawy we własne ręce, a rzeczywistość was w tym wspiera. Jest to czas, gdy to wy będziecie w tej księdze życia zapisywać swoje cele, marzenia, pragnienia, swoje życiowe misje. One będą się realizować. Tylko wy odpowiadacie tutaj za swoją przyszłość. Dlatego bardzo ważne jest, żebyście w tej księdze życia umieszczali tylko pozytywne wpisy. Mówię tutaj o waszych myślach. Myślcie pozytywnie, bo negatywne myśli będą miały negatywne skutki w waszym życiu. Kolejna karta pokazuje waszą duchową rodzinę, która jest od was odwrócona. Jesteście tu sami, samowystarczalni. Nikogo tutaj jakby nie potrzebujecie do realizacji tych celów. Wy nie chcecie tego otulenia miłością przez waszą duchową rodzinę. Chcecie działać sami. Ale ta samotność szybko tutaj się kończy. Popatrzcie, to jest umowa miłosna. Idzie związek lub ten dotychczasowy będzie jeszcze bardziej poważny. Popatrzcie, ile to da wam radości. To jest karta wiosny, chęci do życia, piękne kolory, zapachy. Wiele szczęścia na każdym kroku będzie wam się pojawiać. Nawet jeżeli na waszej drodze życia pojawią się jakieś przeszkody, to wy będziecie mieć narzędzia, by te przeszkody usuwać. Nic nie jest w stanie zagrodzić wam drogi do szczęścia. No i karta źródła. Karta jedności światła i miłości. Jest to pełnia. Nie ma tutaj żadnego braku, żadnego problemu. Popatrzcie, że to źródło, to drzewo życia jest finałem waszej podróży. Ono znajduje się za tą kłodą, którą usuniecie. Popatrzcie, że karta źródła jest ponad tą odwróconą duchową rodziną, więc poprzez tą umowę miłosną wasze wibracje tak wzrosną, że ta karta także zostanie odwrócona. Będziecie blisko waszej duszy, waszych opiekunów duchowych, całego duchowego świata. Oni wszyscy znajdują się w źródle. Źródło jest to szczęście w każdej dziedzinie życia, w zdrowiu, w pracy, w finansach, w waszych celach i pasjach. Tutaj wszystko wychodzi, wszystko się udaje.
Serce piramidy. Archanioł Rafał odpowiedzialny za miłość w rodzinie. Uzdrowienie życia rodzinnego to on ze sobą niesie. Popatrzcie, że karta znajduje się na tej samej linii co umowa miłosna. Popatrzcie, jak wiele szczęścia przyniesie ten miłosny kontrakt. Będzie do załatwienia jakaś sprawa. Popatrzcie, tutaj w tej teczce jakiś pomysł, jakiś cel. Coś będzie trzeba załatwić, wsiadacie do pociągu, ale zobaczcie, jaki jest efekt. Sprawę załatwicie, nie obawiajcie się jej. To jest karta zwycięstwa. Najwyższy szczyt osiągnięty. Jakkolwiek ciężkie nie byłoby to zadanie, wykonacie je. Pokonujecie wszelkie możliwe przeciwności losu.